Jeśli to czujesz, już wkroczyłeś do piątej wymiaru. Podróż do piątej wymiaru. Znaki wyższej świadomości. Witajcie, drodzy widzowie i poszukiwacze prawdy. Dziś wyruszymy w fascynującą podróż do Królestwa Piątej, wymiaru koncepcji, która od wieków intryguje filozofów, naukowców i duchownych. Zanim zagłębimy się w ten głęboki temat, chciałbym zaprosić Was do dołączenia do tej społeczności odkrywców świadomości. Dlaczego nie dać lajka temu filmowi i nie zasubskrybować kanału? Wasz udział nie tylko pomaga nam się rozwijać, ale także tworzy sieć otwartych umysłów gotowych do wspólnej ewolucji. A teraz wyruszmy w tę transformującą podróż. Wymiar, nowy paradygmat percepcji. Mówiąc o piątym wymiarze, nie odnosimy się do fizycznego miejsca, które możemy odwiedzić naszymi trójwymiarowymi ciałami. Zamiast tego eksplorujemy rozszerzony stan percepcji, gdzie konwencjonalne bariery czasu i przestrzeni się rozpuszczają, otwierając drogę do głębszego i bardziej holistycznego zrozumienia wszechświata. W naszej codziennej rzeczywistości jesteśmy przyzwyczajeni do postrzegania świata w trzech wymiarach przestrzennych – wysokość, szerokość i głębokość, oraz jednym wymiarze czasowym – liniowy upływ czasu. Czwarty wymiar, często kojarzony z czasem w teoriach fizycznych, już rozszerza nasze rozumienie poza to, co bezpośrednio namacalne. Wymiar z kolei wykracza poza te ograniczenia. Reprezentuje poziom świadomości, gdzie czas nie jest już postrzegany jako liniowy, ale jako wieczne kontinuum. Teraz. W tym stanie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieją, a osoba doświadcza poczucia jedności z całym istnieniem. Wyobraź sobie, że oglądasz film. W naszej trójwymiarowej percepcji widzimy sceny rozwijające się sekwencyjnie. W piątej łości, bez ograniczeń liniowej progresji. Ta zmiana perspektywy nie jest tylko filozoficzną ciekawostką. Ma potencjał do głębokiego przekształcenia sposobu, w jaki żyjemy, wchodzimy w relacje i rozumiemy naszą rolę w kosmosie. W miarę jak otwieramy się na tę rozszerzoną rzeczywistość, zaczynamy zauważać subtelne, ale znaczące znaki, że uzyskujemy dostęp do tego wyższego stanu świadomości. Znaki dostępu do piątej wymiaru, rozszerzenie świadomości. Jednym z pierwszych i najbardziej zauważalnych znaków, że ktoś zaczyna uzyskiwać dostęp do piątej wymiaru, jest nagłe i głębokie rozszerzenie świadomości. To zjawisko manifestuje się na wiele sposobów. A. Wyostrzone postrzeganie piękna. Zaczynasz zauważać piękno w rzeczach, które wcześniej przechodziły niezauważone. Blask kropel rosy na trawie o poranku, Ze światem naturalnym. Możesz czuć się głęboko połączony z drzewami, roślinami i zwierzętami, intuicyjnie rozumiejąc, że wszystko jest częścią żywego i połączonego systemu. C. Świadomość kosmiczna. Patrzenie na rozgwieżdżone niebo nie jest już tylko doświadczeniem wizualnym, ale trzewnym połączeniem z kosmosem. Zaczynasz czuć się integralną częścią wszechświata, a nie tylko odległym obserwatorem. To rozszerzenie świadomości nie jest tylko zmianą perspektywy. To fundamentalna transformacja w sposobie, w jaki odnosisz się do otaczającego cię świata. To tak, jakby zasłona została uniesiona, odsłaniając prawdziwą, połączoną naturę całego istnienia. Zmiana w postrzeganiu czasu. W piątym wymiarze nasz związek z czasem drastycznie się zmienia, się w wiecznym teraz. B. Zwiększone synchroniczności. Znaczące wydarzenia wydają się układać w nieprawdopodobny sposób, sugerując ukryty porządek wykraczający poza liniową przyczynowość. C. Żywe wspomnienia z przeszłości. Wspomnienia przeszłych wydarzeń mogą pojawiać się z niezwykłą jasnością, jakby działy się w teraźniejszości. Taret intuicje o przyszłości. Możesz doświadczać przebłysków wglądu w przyszłe wydarzenia, nie jako konkretne przewidywania, ale jako odczuwalne możliwości. Ten nowy związek z czasem może być początkowo dezorientujący, ale w miarę adaptacji oferuje wyzwalającą perspektywę na naturę rzeczywistości. Wzrost wrażliwości emocjonalnej i empatycznej wraz z rozszerzeniem świadomości do piątej wymiaru. B. Głębokie połączenia emocjonalne. Relacje stają się bardziej znaczące i autentyczne, oparte na głębszym wzajemnym zrozumieniu. C. Przyspieszone przetwarzanie emocjonalne. Emocje mogą być odczuwane intensywniej, ale także szybciej przetwarzane i uwalniane. Uniwersalne współczucie. Autentyczne uczucie miłości i współczucia dla wszystkich istot, przekraczające osobiste i kulturowe bariery. Ta zwiększona wrażliwość może być początkowo przytłaczająca, ale z czasem staje się potężnym narzędziem do nawigowania relacji i zrozumienia ludzkiej kondycji na głębszym poziomie. Oderwanie od materii i zmiana wartości. Wyraźnym znakiem, że ktoś uzyskuje dostęp do piątej wymiaru, przeznaczenie zastępowane przez docenienie doświadczeń i połączeń. B. Dobrowolna prostota. Pragnienie uproszczenia życia, eliminowania nadmiaru i skupienia się na tym, co istotne. C. Dostosowanie do wyższych wartości. Decyzje życiowe zaczynają być kierowane zasadami etycznymi i duchowymi, zamiast korzyściami materialnymi. Zwiększona hojność, naturalne pragnienie dzielenia się i przyczyniania do dobrostanu innych, bez oczekiwania na wzajemność.
Ta zmiana wartości niekoniecznie oznacza porzucenie wszystkich posiadłości, ale raczej rozwinięcie zdrowszej i bardziej zrównoważonej relacji ze światem materialnym. Synchroniczność i przepływ życia w piątej wymiarze wydaje się płynąć z zauważalną łatwością i synchronicznością. A. Znaczące wydarzenia. Pozornie przypadkowe zdarzenia nabierają głębokiego znaczenia, jakby wszechświat wysyłał wiadomości. B. Przypadkowe spotkania. Ludzie i sytuacje, których potrzebujesz, wydają się pojawiać w dokładnie odpowiednim momencie. W C. Wyostrzona intuicja. Decyzje oparte na intuicji prowadzą do zaskakująco pozytywnych rezultatów. D. Poczucie bycia prowadzonym. Percepcja. Strojenia do uniwersalnego przepływu życia. W tym momencie naszej podróży, drodzy przyjaciele, chciałbym zrobić pauzę, aby zastanowić się, jak daleko zaszliśmy w naszej eksploracji piątego wymiaru. Odkrywamy głębokie koncepcje, które mają moc transformacji naszego życia. Jeśli czujesz rezonans z tymi ideami, jeśli doświadczasz niektórych z tych znaków w swoim własnym życiu, wiedz, że nie jesteś sam w tej podróży. Nasza społeczność jest tu, aby wspierać i dzielić się doświadczeniami. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, rozważ subskrypcję kanału i polubienie tego filmu. Twój udział nie tylko pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, ale także wzmacnia tę sieć dusz poszukujących wyższej świadomości. Razem możemy stworzyć przestrzeń wzajemnego wsparcia i zbiorowego wzrostu. Jak dostrajasz się do piątego wymiaru, możesz doświadczyć a. Wybuchów kreatywności. Innowacyjne pomysły i kreatywne rozwiązania pojawiają się z łatwością, jakby były spobierane z wyższego źródła. B. Spontanicznej ekspresji artystycznej. Nagłe pragnienie wyrażenia się poprzez sztukę, muzykę, pisanie lub inne formy kreatywne, oniryczne, często pełne symbolizmu i wglądów. D. Stałej inspiracji, poczucie ciągłego natchnienia, dostrzeganie piękna i potencjału twórczego we wszystkim wokół. Ta eksplozja kreatywności nie dotyczy tylko tworzenia sztuki, ale postrzegania samego życia jako nieustannie ewoluującego dzieła sztuki, zmiany fizyczne i energetyczne, dostęp do piątego wymiaru nie jest tylko doświadczeniem mentalnym lub emocjonalnym. Może również manifestować się w zmianach fizycznych i energetycznych. A. Zwiększona wrażliwość. Możesz stać się bardziej wrażliwy na jedzenie, otoczenie i energię, wymagając dostosowań w diecie i stylu życia. B. Doświadczenia energetyczne, uczucia mrowienia, ciepła lub przepływu energii przez ciało, szczególnie podczas medytacji lub chwil spokoju. C. Zmiany w wzorcach snu, zmiany w śnie.
Ogólnie. D. Spontaniczne uzdrawianie. Szybsze dochodzenie do zdrowia po chorobach lub rozwiązywanie przewlekłych problemów zdrowotnych. E. Uczucie lekkości. Fizyczne uczucie lekkości lub ekspansji, jakby twoje ciało stawało się mniej gęste. Te zmiany fizyczne i energetyczne są często subtelne, ale kumulatywnie mogą prowadzić do zwiększonego poczucia witalności i dobrostanu. Mentalne oferujące wglądy lub informacje. B. Jasnosłyszenie. Słyszenie dźwięków, muzyki lub głosów, które wydają się pochodzić z niefizycznych źródeł. C. Jasno odczuwanie. Odczuwanie emocji lub fizycznych doznań, które nie są twoje, ale należą do innych osób lub otoczenia. To bezpośrednia wiedza. Dostęp do informacji lub zrozumień bez oczywistego zewnętrznego źródła, jakbyś po prostu wiedział. Te zwiększone zdolności psychiczne lub intuicyjne nie powinny być obawiane ani przeceniane, ale raczej zintegrowane jako naturalna część twojego rozszerzenia świadomości. Zmiana w postrzeganiu jaźni. Jedną z najgłębszych transformacji, które zachodzą przy dostępie do piątej wymiaru, jest fundamentalna zmiana w sposobie, które obejmuje całe istnienie. B. Jedność, doświadczenia jedności ze wszystkim, co istnieje, rozpuszczające iluzję oddzielenia. C. T. Wielowymiarowość. Doświadczalne zrozumienie, że jesteś istotą wielowymiarową, istniejącą jednocześnie w wielu rzeczywistościach. D. Cel życia. Większa jasność co do twojego celu życiowego i roli we wszechświecie. Ta zmiana w postrzeganiu jaźni jest być może najbardziej transformującym aspektem doświadczenia wymiaru prowadzącym do głębokiego zrozumienia, kim naprawdę jesteś poza ograniczeniami ego. Wzrost zdolności manifestacji. W miarę jak bardziej dostrajasz się do piątki wymiaru, możesz zauważyć a. Szybka manifestacja. Myśli i intencje materializują się szybciej w fizycznej rzeczywistości. B. Świadome współtworzenie. Głębsze zrozumienie twojej roli jako współtwórcy rzeczywistości. Wydarzenia, ludzie i zasoby pojawiają się magicznie, aby wspierać twoje intencje. Ten wzrost zdolności manifestacji wiąże się z większą odpowiedzialnością, wymagając jasności intencji i dostrojenia do większego dobra. Zmiana w relacji ze strachem i negatywnością. Dostęp do piątej wymiaru głęboko transformuje twoją relację z negatywnymi emocjami i myślami. A.
Obserwacja bez osądu. Zdolność do obserwowania negatywnych myśli i emocji bez identyfikowania się z nimi. B. Transmutacja negatywności. Umiejętność przekształcania negatywnych energii w pozytywne poprzez świadomość i intencje. C. Zrozumienie celu strachu. Postrzeganie strachu jako narzędzia wzrostu, a nie czegoś, czego należy unikać. Że twoja relacja z tymi doświadczeniami będzie fundamentalnie inna. Głębokie połączenie duchowe. Doświadczenie. Pięć wymiaru jest z natury duchowe, manifestując się jako A. Poczucie boskiego celu. Głębokie zrozumienie, że za wszystkimi doświadczeniami kryje się większy cel. B. Komunikacja z przewodnikami duchowymi. Doświadczenia przewodnictwa i komunikacji z niefizycznymi bytami lub wyższymi aspektami jaźni. C. Doświadczenia mistyczne. Momenty duchowej ekstazy, jedności z boskością lub doświadczenia poza ciałem. D. Zrozumienie natury rzeczywistości. Głębokie wglądy w iluzoryczną naturę fizycznej rzeczywistości i prawdziwą naturę świadomości jako fundamentu całego istnienia. Rozumieniem boskości we wszystkich rzeczach. Zmiana w postrzeganiu przestrzeni. Podobnie jak zmienia się percepcja czasu, doświadczenie przestrzeni również transformuje się w piątym wymiarze. A. Rozszerzenie świadomości przestrzennej. Uczucie, że twoja istota rozszerza się poza granice fizycznego ciała. B. Percepcja równoległych rzeczywistości. Intuicje lub przebłyski innych wymiarów lub rzeczywistości współistniejących z naszą. C. Nielokalność. Doświadczenia natychmiastowego połączenia z odległymi miejscami lub osobami przekraczające ograniczenia przestrzenne. D. Święta geometria. Intuicyjne zrozumienie fundamentalnych wzorców geometrycznych strukturyzujących rzeczywistość. Ta zmiana w postrzeganiu przestrzeni może być początkowo dezorientująca. Zdolności do samouzdrawiania i samoregulacji. A. Uzdrawianie energetyczne. Zdolność do kierowania energii uzdrawiającej do siebie lub innych. B. Równowaga hormonalna i biochemiczna. Ciało wydaje się samoregulować efektywniej, co skutkuje ogólnie lepszym zdrowiem. C. Szybkie rozwiązywanie traum. Zwiększona zdolność do przetwarzania i uwalniania przeszłych traum emocjonalnych. D. Odmłodzenie komórkowe. Poczucie zwiększonej witalności, a czasem nawet odwrócenie oznak starzenia. Ten wzrost zdolności samouzdrawiania nie zastępuje odpowiedniej opieki medycznej, ale uzupełnia i wzmacnia naturalne procesy uzdrawiania ciała. Zmiana w relacji ze śmiercią. Jedną z najgłębszych transformacji, które zachodzą przy dostępie do piątego wymiaru, Zmniejszenie lęku przed śmiercią. Strach przed śmiercią znacząco się zmniejsza lub całkowicie znika. C. Połączenie z zmarłymi bliskimi, doświadczenia komunikacji lub połączenia z tymi, którzy już odeszli. D. Postrzeganie śmierci jako przejścia. Zrozumienie śmierci nie jako końca, ale jako przejścia do innego stanu bytu. Ta zmiana w relacji ze śmiercią może przynieść głębokie poczucie spokoju i akceptacji, transformując sposób, w jaki żyje się życie. Wzrost odpowiedzialności i służby. W miarę jak twoja świadomość rozszerza się do piątej wymiaru, możesz odczuwać a. Powołanie do służby, głębokie pragnienie przyczyniania się do dobra ludzkości i planety. B. Kosmiczna odpowiedzialność. Poczucie odpowiedzialności nie tylko za swoje indywidualne działania, służebne przywództwo. Pragnienie przewodzenia poprzez przykład, inspirując innych swoimi działaniami i sposobem bycia. Ten wzrost odpowiedzialności wynika z głębokiego zrozumienia połączenia wszystkich rzeczy i mocy, jaką każda jednostka ma, aby wpływać na całość. Doświadczenia niedualności. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech świadomości piąciu wymiaru jest rozpuszczenie dualności, które zazwyczaj strukturyzują naszą percepcję. A. Jedność przeciwieństw. Doświadczenia, w których pozorne przeciwieństwa, jak światło i ciemność, dobro i zło, są postrzegane jako komplementarne aspekty większej całości. B. Transcendencja osądu. Zdolność do obserwowania bez osądzania, dostrzegania doskonałości we wszystkich rzeczach, poza wszelkimi identyfikacjami. Te doświadczenia niedualności mogą być głęboko transformujące, prowadząc do szerszego i bardziej współczującego zrozumienia rzeczywistości. Zmiana w relacji z wiedzą w piątej wymiarze sposób, w jaki nabywasz i odnosisz się do wiedzy, zmienia się znacząco. A bezpośrednia wiedza, dostęp do informacji i zrozumień, które wydają się pochodzić bezpośrednio ze źródła bez pośredników. B. Holistyczna synteza, zdolność do dostrzegania połączeń i syntetyzowania informacji w nowy i kreatywny sposób. C. Przyspieszone uczenie się, zwiększona łatwość w przyswajaniu i integrowaniu nowych informacji. D. Intuicyjne rozróżnianie. Umiejętność intuicyjnego rozróżniania między prawdziwymi a fałszywymi informacjami. W miarę jak zagłębiasz się w świadomość piątej wymiaru, twoje doświadczenie czasu może stać się coraz bardziej nieliniowe. A. Wizje przyszłości, przebłyski lub jasne intuicje dotyczące przyszłych wydarzeń. B. Wspomnienia z poprzednich żyć, żywe wspomnienia lub wglądy w doświadczenia z przeszłych żyć.
Zdolność do mentalnego podróżowania do różnych punktów w czasie i wydobywania informacji lub nauk. Te doświadczenia nieliniowego czasu mogą drastycznie rozszerzyć Twoją perspektywę na naturę rzeczywistości i Twoje miejsce w niej, integracja i równowaga. Wreszcie, jednym z najważniejszych znaków, że uzyskujesz dostęp do piątego wymiaru, jest rosnące poczucie integracji i równowagi we wszystkich aspektach Twojego życia. A. Wewnętrzna harmonia, poczucie wewnętrznego spokoju i równowagi, nawet w obliczu zewnętrznych wyzwań. B. Integracja polarności, zdolność do obejmowania i integrowania pozornie sprzecznych aspektów siebie. C. Dostrojenie umysł, ciało, duch. Poczucie, że wszystkie aspekty Twojego bytu współpracują harmonijnie. D. Naturalny przepływ. Poczucie, że życie płynie naturalnie. Przyjęcie podróży do piątego wymiaru. W umiarę, jak dochodzimy do końca tej eksploracji znaków dostępu do piątego wymiaru, ważne jest, aby pamiętać, że ta podróż jest głęboko osobista i unikalna dla każdej jednostki. Niektórzy mogą intensywnie doświadczać wielu z tych znaków, podczas gdy inni mogą zauważać subtelniejsze zmiany. Nie ma ostatecznej linii mety. To ciągły proces ekspansji i ewolucji. Jeśli rozpoznałeś niektóre z tych znaków w swoim własnym życiu, wiedz, że jesteś na ścieżce głębokiej transformacji. Bądź łagodny dla siebie w tym procesie. Pamiętaj, że rozszerzanie świadomości może być wyzwaniem i czasami dezorientujące. To normalne, że w pewnych momentach czujesz się przytłoczony lub zdezorientowany i współczujące dbanie o siebie. Te praktyki mogą pomóc zakotwić energię. pięć. Wymiaru w Twoim codziennym życiu. Pamiętaj również o znaczeniu społeczności w tej podróży. Łączenie się z innymi, którzy są na podobnych ścieżkach, może zapewnić cenne wsparcie, wglądy i poczucie przynależności. Teraz chciałbym zaprosić Ciebie, drogi widzu, do refleksji nad własną podróżą. Czy rozpoznałeś któryś z tych znaków w swoim życiu? Czy miałeś doświadczenia, które rezonowały z tym, o czym dziś mówiliśmy? Podziel się w komentarzach poniżej. Twoje doświadczenie może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje usłyszeć, aby poczuć się mniej samotnym w swojej własnej podróży ekspansji. A jeśli ta treść z Tobą rezonowała, nie zapomnij dać lajka i zasubskrybować kanał. Tej wymiaru nie polega na ucieczce od rzeczywistości, ale na przynoszeniu wyższej rzeczywistości do naszego codziennego doświadczenia. Chodzi o życie z większą świadomością, współczuciem i połączeniem w każdym momencie. Niech Twoja podróż będzie oświecająca, transformująca i pełna cudownych odkryć. Do następnego filmu. Utrzymujcie swoje serca otwarte i umysły rozszerzone. Namaste.